Witam tutaj Gistero i
I idę z tyła.
witamy w naszych nowych odcinkach z Minecrafta.
No nie nowych, no nie nowych.
Nazwy... No nie nowych. Nazwy nie ma jeszcze. Niedługo będzie.
To przecież dalszy ciąg naszych zabaw.
No. Tylko w innym miejscu, bo tamte zabawy się skończyły.
Nowsza wersja.
Nowsza wersja. Jest więcej rzeczy. Chcieliśmy wam pokazać, no.
I więcej ekstremalnych rzeczy.
No właśnie, teraz tak jak widzicie w naszym pokoju są te drewna jasne. Te z brzozy, tak?
Creepery są mądre.
Mm, mądrzejszy od ciebie. Nawet. Dobra.
Odezwał się.
No to zaczynamy tą zabawę.
I spać.
Dobra.
Yy, z tymi odcinkami. Yy, nas nie było z powodu, że... Yy, ojej, co to jest?
Co za pedał, kurde. Jezu.
Nie mam lagę.
Jaki pedał. Wstaje i mnie maca, no.
Sorry. Spadaj. Yy, nie było długo odcinku z powodu, że yy, szkoła, wiadomo. I komputer Gistero się popsuł.
No niestety, tamtych odcinków naszych nie mogłem skończyć. Znaczy z tej zabawy.
Był trzeci, ale usunął się niestety.
No. Ciekawe przez kogo?
Ja, mnie tam nie ma, więc to nie moja wina.
Dobra. Tutaj coś tutaj popsuł, no już.
Mam dosyć creeperów.
O.
Jak zobaczę jakiegoś, to na, na niego pójdę, tam hama.
Dajesz.
Ty pójdź lepiej, bo już mam dosyć. Mam trę-, traumę.
Ty, patrz! Patrz. Dynie nam wyrosły i trzcina cukrowa.
O, no nareszcie. No. To się nazywa luks.
Dobra, idę po trzcinę.
Owca na drzewie, owca na drzewie!
To niech się popełni samobójstwo. Dobra, ja biorę tą trzcinę.
Nie, ona może popełnić. Chodź do mnie, chodź, zobacz to.
Ja biorę tą trzcinę, spadaj.
Sam się spadaj.
To ty kładłeś tą trzcinę, nie?
Yy, miałem jedno przeżycie z creeperem, więc się trochę ich boję. Przy domu jeden wybuch i stwierdz...
Ej, ale czekaj, czekaj, to ty położyłeś tutaj tyle trzciny?
No.
Kurczę, ja coś tak myślę, że tyle wyrosnąć.
To jasne. Mam dosyć creeperów. Jak zobaczę jakiegoś, to na, na, będę spierniczać, gdzie pieprz rośnie. Fuck!
Ty...
Creeper!
No to spieprzaj.
Yy, <clears throat> słówka. Czekaj, gdzie ten łuk? O, łuk i strzały, biorę.
Ty, Adi.
Co? NESTEA!
NESTEA. <laughs> Dobra to. Trzeba będzie... Znaczy, wiesz, wiedziałeś, że od Endermanów, nie? Jak masz dynię na łbie, to one cię nie gonią?
Hmm, co?
Czy coś tam unikasz ich łatwiej?
Skąd to wytrzasnąłeś?
Minecraft Polska.
No to się nauczył czegoś nowego.
O... No, polecam.
Aha, polecamy Minecraft Polska. Dużo się można dowiedzieć o, o Minecrafcie i takie tam różne.
No, pułapki można, wszystko o tłokach i tak dalej.
Po prostu wszystko można się nauczyć od niego.
On wie wszystko tak, jakby stworzył Minecrafta, no. A właśnie, gdyby go tworzył, by był lepszy, nie?
No, ponoć zapomniał na początku dodać coś.
Ty, skrzynia mi się zlagowała.
Mi też.
Co my tam mamy?
Dobra, i zacznij kopać. Ja poprawię, mam nam... O Boże, ciarki troszeczkę.
Dobra, to czekaj, wezmę sobie coś. Położyć trzcinę kobla.
Aha! Chodź, pokażę, gdzie to, co się stało, dlatego, dlaczego mam traumę przez creepery, no nie?
Gdzie idziemy?
O, ta dziura, o, to wina creepera.
Wow. Jeden, jeden kwadracik.
No wiem, dziko.
Ty, to ten creeper to chyba był centymetrem. Centymetr miał, nie? Dobra, idę kopać.
Dobra. Brrr. O, bagna. Pójdę sobie na bagna.
Ty, żelazo.
O, fajnie. A no tak, zapomniałem.
Ty, chyba słyszałem Endermana.
Jak... Co?
Słyszałem Endermana.
To mi też się zdawało lepiej. O, krówka. Aha, gramy znowu na teksturpaku Faithful trzydzieści dwa na trzydzieści dwa.
Zaraz tam zejdę, pobuduję. No właśnie.
O, tutaj się sobie...
O, już nie ma. Shit. Ty, ile tu pająków chyba jest?
Chyba będzie spawner, jak mi się wydaje. Jakie to są pająki?
Nie wiem, jeszcze nie widziałem ich.
Hmm. Mi się wydaje...
O shit! Shit! To są te. Eee, shit! Wpadłem do tej takiej jaskini.
O. Jakie jaskini? Idę do ciebie, już, już, już.
Do kopalnia to jest, ty.
O, zajebiście.
Shit, kto mnie bije?
Biegnę.
Shit, uciekać!
Biegnę.
No i dedłem. Shit.
Masz miecz, masz miecz. Rzuca, rzuciłem cię, ja sobie już wezmę tutaj stąd. Miecz, miecz, miecz. Dobra.
Dobra, idziemy.
Dobra, teraz was pociśniemy.
Masz.
Dużo tego było żelaza chyba wystarczy, co?
Enderman tam jest. Shit.
Wow! O fuck!
Skrzynia!
Dlaczego?
Bij, bij, bij go!
Nie mogę!
Słyszę Endermana.
Czekaj, postaw... Co?
Słyszę Endermana. Gdzie on jest? Shit, co za bęctwo. Jaki ciota. Moje rzeczy, moje rzeczy. To tam Enderman jest? Nie no, znowu padnę.
Wow! Wow!
No i padłem.
Fuck! Ja zaraz padnę! Wow, ile do mnie poszło!
<laughs> Zrobię sobie miecza, czekaj.
Help me!
No idę już.
Ja się boję wziąć chlebek do ząb. Bo zaraz na mnie pójdą.
Dobra.
Szybciej! O fuck!
Lecę! Shit.
Mam... O, już flagą. Wow, idzie na mnie!
Aha.
Jest chleb! Alleluja.
Jeszcze jeden, gdzie on jest?
Na górze, nad tobą, nad tobą. Stop.
O, cześć.
Wow!
Dobra, szybko, szybko. Idziemy tam.
Ja będę kłaść pochodnie, tylko szybko, szybko.
Spawner widzę.
Ja dawno. Uwaga, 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 uwaga!
O shit. Ty, a czemu one nie trują?
Nie wiem. Dobra, szybko niż. Dobra, już jedna. Dobra, szybko kłaść. No rozwalaj.
Niszcz ten. Te siano. Znaczy...
Ja będę... Jakieś siano.
Pajęczynę.
Szybko. Jest. Mamy? Jest.
Ty, kobel tutaj znalazłem.
A.
To możliwe, że spawner gdzieś jest jeszcze jeden?
No chyba może.
Dobra, czekaj. Nie, to chyba ty.
Dobra, to ja postawię.
Komorniki.
O, tam była skrzynka przecież, no nie?
Ano. Co tam jest? Czekaj, czekaj, nie otwieraj, nie otwieraj. Razem.
Lapis!
Mówiłem, nie otwieraj, ty ćwoku. Padaj. Ja cię, będziemy bogaci. Na razie. Biorę, biorę rzeczy.
Mam piękny zapis.
Biorę te rzeczy.
Dobra, dobra, dobra.
A skrzynkę sobie zostawię. Ty, to prawda?
Ale co?
Że jak się zostawi w skrzynce rzeczy, to...
Nie, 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 to bójda na kurwa. O, słyszę już Stasi.
O. Stefan.
Stefan, nie chowaj się.
O, tam, to... Ty, tam się świeci coś. A, torcz. A to wcześniej tutaj byliśmy, Jezu.
Yy, dobra, ja spierdzielam. Wow. Dobra, ja wracam zaraz do domu. Mm. Kurde.
O, chodź tutaj, ciemno jest. Coś słyszałem.
Stasia.
No, postawić teraz pochodnie jak jakiś mistrzunio. Wow, tu jest. O, wągiel.
O! Tory! Zbieram.
E, widziałem cobblestone chyba. No? Lol. Stary, ja miałem cobblestone, cobblestone był tutaj, no nie? Ale nie ma spawnera. Lol.
Ci, co tu to kopali, to...
O, żelazo! Fajnie. Co?
I mam tory. I żelazo jeszcze.
Ale przeżycie mamy.
O, woda!
Fiu.
Ty, tam coś się świeci, to chyba lawa. Yy, szkielet, spadam stąd.
O Jezu, złodziej szkielet.
Odmeldowuję się. Nara. O, wiaderko przecież miałem.
Y.
Czekaj, wiaderko miałem.
Mm.
Creeper, shit!
<laughs> Teraz ty.
Dwa!
Idę do ciebie, stary, już. Wow. Gdzie to?
Dedł. Jeden dedł. Mam gunpowder.
Widzę ciebie. O, żelazo. Siema.
Kop. Tam szkielet jest.
Dobra, ja żelazo wydobędę. Mam kilo w drugi? Mam. Już chyba trzy razy padłeś, czy cztery.
Nie wiem.
Co?
Nie wiem.
O, węgiel.
Wągel. To już szkieleta widziałem. Ubiłeś go?
Nie! To ty?
Nie. Chyba się schował. Boi się mnie.
Uuu, ciarki mnie przeszły znowu. Mm. Minecraft. O, mówiłem, wyłącz G G. Coś tam jest chyba.
Ty, tu jeszcze jedna kopalnia.
No.
Ty, slime!
Slime! Bij go ręką, bij go ręką.
O, jest. I szkielet.
Bij go ręką. Bij go ręką. O, szkielet.
Mam slime balla.
Nie. Ale fajny. Co?
Co fajny.
Bo mamy snajbala.
A no? A nie wiem po co. Tylko po tego, tłoka.
Mm, ale można coś jeszcze zrobić do tego. No, nie umiem skakać. Daj.
A bo ja się w tym. Nie, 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 nie tamuj.
Dobra.
Zejdź.
Już. Skrzynka!
Jeszcze jedna?
No, chodź.
Gdzie?
Uwaga, spawner może tu być.
O, shit.
Slime!
Dawaj go z ręki.
Wow, kolejny.
Znowu pająków.
O Jezu, trujący. O fuck, tylko nie spaj. Nie spaj. Fuck, szkielet.
Szkielet.
O, o fuck.
Shit, schować się.
No.
Dobra, pościnałem go. Fuck, spadł pająk tam na dół. Fuck. Wow!
Yy.
Fuck! Szybko biegniemy tam. Szybko.
Miecz robi. Nie.
A ja walić mieć, ja muszę rzeczy, one mogły spaść tam na dół do lawy.
O shit.
No co za cholerny kri-, creeper. Creeper. Creeper.
Y, którędy to iść?
Tędy, pamiętam.
Pewien?
Biegniemy na speedhacku. Kurde, macie walony creeper. A nie go szlak trafi. Widzisz? To nie tu, nie tu. Kurde.
O shit. Mam ciarki.
Tam jest. O! Nasze rzeczy są.
Zbieram. O, lawa!
Ja też.
Może diament jest.
Uuu! Pająk mnie bije!
Szukam miecza, mam miecz.
No kurde, dlaczego nie mogę go walnąć? Kurde, gdzie są pochodnie? Pochodnie gdzie?
Ale kurczę jest... Ty, to kanion.
Spoko! Uff.
Zobaczę co w skrzynce. O, złoto, węgiel, kradnę tory.
Fuck. Ja pierdziulu, walony creeper. Wow, pająk, pająk. Spierdzieleć pająki cholerne. Fuck. Są tam rzeczy na dole nasze, no nie? Fuck, uważaj. Ha, pająk się spalił.
To za ciota.
I, o, Stefan. Fuck! Szkielet! Od tyłu.
Help! Skończył mi się kilof. Boję się.
Masz, chodź dyrt, chodź, dam ci dyrta. Gdzie ty jesteś? Dam ci dyrt, masz.
Mam.
Masz dyrt też. Wow. Wow, mordę.
Ile, idę dalej w tę pajęczynę.
Spoko. Ale uważaj na Co?
Ile my już nagrywamy? Ile my już nagrywamy?
Nie wiem. Z dziesięć minut chyba. A zapomniałam o stoperze właśnie.
Dobra. To skończymy to bić i kończymy.
No.
O shit!
Gdzie? Co? Creeper?
Ubiłem.
Cholerne creepery.
O shit. Idzie, biegnie.
Uważaj! Masz pochodnie? Nie, nie. Gunpowder.
Tu jest pająk.
Drop.
Kurde, nie mam tego.
Ale straszne oczy te.
Nie mam nic. O, o, creeper kolejny. Ej, daj mi tutaj jedną pochodnię. Tutaj, o, do mnie. Daj. Jedną pochodnię. Ja słyszałem tego, Endermana.
Ja też.
Daj pochodnię tutaj jedną.
Gdzie?
Tu. Postaw tu, tu. O. Fuck. Ale jazda na całego. Uuu. Dobra, może wracajmy, co?
Ale że... Ale żeśmy znaleźliśmy ten kanion, ja cię... Ja pójdę tam zobaczę, co jest.
Ale uważaj, stary. Mhm, niestety lawa.
Lawa i dalej kopalnia. Dobra. Kończymy nad, nad jeziorem lawy.
Dobra.
No dobra. No to... Bez komentarza... Żeśmy tu doszli.
Ej!
Sorry.
Ty dalej nagrywasz.
No.
No to pożegnajmy się.
Dobra. Komentujcie, subskrybujcie.
Nie mów J J Jokerem, bo zaraz cię pocisną.
Pozdrowienia. Cicho. I C C.